I będziesz wręcz przerażony w pozytywny sposób tym, jak może to wpłynąć na Twój biznes. Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, dochodowy marketing kropka p l. Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku serii marketingowej, a w dzisiejszym odcinku o trzech praktycznych metodach, jak pozyskiwać klientów w branży edukacyjnej. Na co dzień działam z klientami z branży edukacyjnej i te trzy lejki, trzy strategie pozyskiwania klientów sprawdziłem wielokrotnie u tych klientów, więc będą to praktyczne wskazówki, praktyczne porady oparte o praktyczne doświadczenie, a nie wydumana teoria, którą możesz gdzieś tam znaleźć w różnego rodzaju książkach. Praktyczne przykłady, powiem Ci, na co zwrócić uwagę, czego nie robić oraz gdzie możesz ewentualnie przepalić swoje pieniądze, gdy zaczniesz budować marketing w branży edukacyjnej i dodatkowo ruszysz gdzieś tam z kampaniami płatnymi. Strategia numer jeden, pozyskiwanie klientów w branży edukacyjnej. Lejek marketingowy numer jeden jest to właśnie lejek content marketing. Jest to lejek kontentowy. Tutaj teraz nie zaskoczę Cię pewnie tym, co teraz powiem. Po prostu content marketing, czyli marketing treści, publikowanie materiałów, budowa pozycji eksperta po prostu się sprawdza. Nie mam tutaj nic innego w tym zakresie do powiedzenia Ci, po prostu to się sprawdza. Wiem, że wiele osób to powtarza, ale to jest to po prostu skuteczne. Sprawdziłem to na wielu różnych przykładach, w wielu różnych branżach. Nie mówię tutaj branża edukacyjna, stricte branża językowa, ale też różnego rodzaju branża biznesowa, branża szkoleń. Content marketing w branżach, gdzie sprzedajesz potem edukację, sprzedajesz wiedzę, sprzedajesz szkolenia, webinary, dostępy do jakichś kursów, się po prostu sprawdza. I tutaj nie ma innej drogi, nie ma innego obejścia. Może ten lejek marketingowy wyglądać właśnie w taki sposób, może wyglądać zupełnie, zupełnie inaczej, natomiast ten content marketing będziesz musiał produkować. Ile tego content marketingu powinno być? O tym mówiłem już wielokrotnie w różnych innych materiałach z serii marketingowej, także zapraszam Cię do tych materiałów, zapraszam Cię do tej playlisty, znajdziesz tam wszystko, co będziesz potrzebował. Lejek content marketingowy jest lejkiem w zasadzie numer jeden i lejkiem nadrzędnym, który bym wykorzystywał. Z tego lejka marketingowego potem powstaje, w zasadzie rodzi się wiele różnych innych dróg, które pozwolą Ci tego klienta do biznesu pozyskać. Także lejek kontentowy uważam za taki fundament, od którego należy w ogóle wyjść. Strategia pozyskiwania klientów numer dwa, lejek marketingowy numer dwa, jest to reklama na właśnie dół lejka marketingowego, czyli to jest reklama do tak zwanych konkretnych osób. I w wypadku tej reklamy możesz zastosować ją bez budowy content marketingu, natomiast nie rekomenduję Ci wykorzystywać wyłącznie ją. Reklama na dół lejka marketingowego może wykorzystywać Twoją stronę internetową z dedykowaną na przykład podstroną ofertową, może wykorzystywać dedykowany landing page, który pod to po prostu zbudujesz. Najczęściej spotykam się jednak z landing page'em dedykowanym właśnie pod tą reklamę na dół lejka marketingowego. Jeśli chodzi o reklamę na dół lejka marketingowego, nie uważam, że ona może być jedynym narzędziem, który będzie Ci służył do pozyskiwania klientów, z tego względu, że te koszty, skuteczność tej konwersji będzie niższa niż w przypadku działań kontentowych. Realia większości polskich firm są takie, że one nie mogą przeznaczać nie wiadomo jakich środków i testować wielu, wielu różnych rozwiązań. Raczej chcą sprawdzone modele, dość bezpieczne działania, więc w tym wypadku, w przypadku reklamy na dół lejka marketingowego, ta konwersja na tym landingu będzie na przykład mniejsza niż gdybyś zrobił reklamę remarketingową do osób, które widziały właśnie content marketing, czyli ta strategia numer jeden. Także uważam, że ta reklama na dół lejka marketingowego jest skuteczna, może pozyskiwać klientów do Twojego biznesu, natomiast skuteczność tej reklamy wynika z obszaru reklamy, czy ta reklama angażuje odbiorcę, czy odbiorca w nią klika, czy przechodzi na stronę internetową, oraz drugi poziom, no to jest właśnie ta strona internetowa, ten landing page, jak on jest zbudowany, co on tam akcentuje, jaka tam jest propozycja wartości dla tej osoby. Konwersja na takim landing page'u to może być pół procenta, jeden procent albo dziesięć czy piętnaście procent. I to będzie bardzo mocno determinowało koszt właśnie tego leada, koszt zapisu. Czyli składowe tego kosztu leada to będzie właśnie skuteczność tej reklamy oraz skuteczność samej strony. Ja teraz nie podam Ci uniwersalnej formułki, jak taką stronę zbudować, bo to jest bardzo indywidualna kwestia i musiałbym pracować z Twoją konkretnie firmą, żebyśmy taki landing page, taką propozycję wartości na tym landing page'u opracowali. Jeśli potrzebujesz takiej pomocy, to oczywiście w opisie znajdziesz wszelkie dane kontaktowe. Wtedy będę mógł Ci udzielić takiej bardziej praktycznej porady. Niemniej reklama na dół lejka marketingowego jako jedno z działań w strategii pozyskiwania klientów do branży edukacyjnej uważam za bardzo, bardzo dobry ruch. I trzecia strategia, trzeci lejek pozyskiwania klientów do branży edukacyjnej jest to lejek remarketingowy, lejek look like jeden procent. Już tłumaczę, o co chodzi. Lejek remarketingowy, z pewnością wiesz, co to jest. W wielkim skrócie osoba wchodzi na Twoją stronę internetową i następnie do niej kierujesz reklamę remarketingową. Jeśli kiedykolwiek byłeś na jakiejkolwiek stronie z elektroniką chociażby, oglądałeś telefon, to potem ten telefon wyświetlał Ci się przez kilka dni. To jest właśnie reklama remarketingowa, reklama, która miała odzyskać Twoją uwagę i e, zachęcić Cię jednak do finalizacji tego zamówienia, złożenia e, zamówienia na na przykład ten telefon, kupienia go. Analogicznie można postępować w przypadku branży edukacyjnej oraz każdej w zasadzie innej. Dlaczego reklama remarketingowa jest skuteczna? Ponieważ większość osób nie zdecyduje się na zakup produktu przy pierwszym kontakcie z marką. Natomiast przy drugim, trzecim, piątym, można powiedzieć, obyciu się trochę z Twoją marką, obyciu się z Twoją ofertą, ta chęć kliknięcia, ta chęć dokonania zakupu, ilość obiekcji jest zdecydowanie, zdecydowanie mniejsza, więc po prostu reklamy remarketingowe przyciągają uwagę. Jeśli ktoś Cię zna, Tobie ufa, to jest dużo bardziej skłonny wyciągnąć pieniądze z portfela i po prostu Ci przekazać. Także reklama remarketingowa jest skuteczna, a w momencie, gdy wracamy do strategii numer jeden, masz zbudowany content marketing, to ta grupa remarketingowa, czyli grupa osób, do których jesteś w stanie robić ten marketing, jest duża, bo kierowałeś się na stronę, bo e, na przykład e, osoby śledziły Twój fanpage, angażowały się z tym fanpage'em, do nich też e, możesz robić reklamę. Ta reklama remarketingowa bardzo mocno współgra i jest w zasadzie Idealnym rozwiązaniem w przypadku bardzo rozbudowanego content marketingu, poza budową content marketingu ze strategii numer jeden i wdrożeniem reklamy remarketingowej, masz jeszcze możliwość reklamy Lookalike jeden procent. Reklama Lookalike jest to reklama do osób podobnych do tych, które śledzą Twój fanpage. W przypadku reklam Lookalike jeden procent jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będziesz docierał do odbiorców, którzy śledzą fanpage Twojej konkurencji. Ciebie jeszcze na przykład nie znają, ale śledzą fanpage Twojej konkurencji. Ale wszystko za sprawą właśnie tej grupy remarketingowej, tej grupy contentowej, którą sobie zbudowałeś na podstawie tego, że Facebook na przykład potrafi przypisać im konkretne cechy, właściwości i na podstawie tych właściwości wysyłać reklamę do odbiorców, którzy Cię po prostu nie znają. To trzy najbardziej skuteczne strategie pozyskiwania klientów w branży edukacyjnej, jakie wyodrębniłem. Daj proszę znać w komentarzu, czy stosowałeś jakąkolwiek z nich. Wdróż tę strategię do swojego biznesu, a gwarantuję Ci, że jeśli zrobisz to naprawdę zgodnie ze sztuką, to te efekty się pojawią i będziesz wręcz przerażony w pozytywny sposób tym, jak może to wpłynąć na Twój biznes. A jeszcze tak w formie inspiracji na sam koniec powiem Ci, że wdrożenie reklamy remarketingowej przyniosło jednemu z moich klientów R O A S na poziomie czternastu, tak? Czyli złotówka wydana na reklamę zamieniła się w czternaście złotych w przychodzie. Jeśli temat marketingu, temat sprzedaży Cię interesuje, to zajrzyj do moich innych playlist, zajrzyj do moich innych publikacji. To wszystko ode mnie. Dobrego dnia dla Ciebie. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć!